Okej, witam was w odcinku, w którym pokażę wam, jak dostać się tutaj do Humane Labsa. Będzie wam potrzebne jedno autko na singlu, to jest na singlu i na online. Na singlu potrzebujecie czołgu i e, autka, a na online troszeczkę więcej autek. Ale to, to ja wam mówię zaraz, jak to zrobić i myślę, że to dobrze wytłumaczę. Y, nie musi być akurat ten czołg. Ja wybrałem ten czołg, bo musi, może być też Kanjali. Też testowaliśmy wczoraj, udało się z Kanjalim. E, więc Kanjali też może być. Wjeżdżacie sobie mniej więcej, nie możecie się patrzeć w garaż, bo wtedy was wypchnie. Czołg, czołgiem, o właśnie, tak jak ja teraz wjechałem, blokujecie tutaj całkowicie dostęp do tego. E, I teraz są dwa sposoby. Pierwszy sposób właśnie z autem. Bierzecie auto i autem, uwaga, bo to jest ważne, teraz gdzie je podstawić. Autem podjeżdżacie w to miejsce tutaj, e, które wam tutaj właśnie pokazuję, o. Tu podjeżdżacie i blokujecie sobie, żeby jakby postać, gdy się wywalicie z drugiej strony, yy, nie wypadła tędy. Musicie to po prostu zablokować. Yy, jest to ten sposób właśnie, czyli że robicie tak, albo atomizerem tam po prostu na online, tak? Yy, bo na online nie da się tak przewracać. Czekajcie, ja może włączę... No tu możecie czasami umrzeć, więc ja włączę sobie nieśmiertelność, żebym nie mógł. Yy, Kanjali też może być. I właśnie jak się tak bagujecie, to czasami was wypchnie na dach, a czasami was wypchnie tam do środka. Nam y, zależy na tym, żeby nas do środka wypchnęło. Y, I tak możecie próbować, tak? Po prostu wywalacie się tutaj, dobra, wytłumaczę tak jeszcze raz. Tu podstawiacie czołg, tutaj auto, wywalacie się tutaj w, w tą szczelinę i to wam, was czasami wepchnie tam. A jeśli nie, to po prostu wbijacie tutaj i próbujecie tutaj przejść właśnie taką metodą prób i błędów. O, ja już prawie byłem w środku, na przykład tutaj, jak widzieliście. Tutaj po prostu yy, czasami to wychodzi tak, a czasami trzeba innym sposobem. Tu po prostu jakoś próbować, nie wiem, wturlać się i tak dalej. I po jakimś czasie może być tak, że po prostu was tam wypchnie. I jak widzicie, przeteleportowało mnie teraz do środka, gdzie wszystko tutaj mamy zrespione. Jeśli nie będziecie mieli tego zrespionego, yy, to to jest bardzo ważna informacja. Jeśli tutaj się nic nie zrespi, będzie taka jakby pusta przestrzeń, to musicie chodzić na pierwszej osobie. Czasami tak jak właśnie mi tutaj zrespi się wszystko i możemy sobie tutaj normalnie chodzić. Na online też ważne jest to, że jeśli będzie wam się robił czarny ekran, to tak, albo wychodzicie z sesji i wchodzicie do, dopóki przestanie się tak robić, albo po prostu y, pierwsza osoba, bo czasami pierwsza osoba też pomaga w tym, że się wam tak nie robi i tyle. Y, I jesteście w środku, możemy sobie tutaj zwiedzić. Mm, ja zaraz to jeszcze raz spróbuję zrobić, pokazać wam, jak to mniej więcej wygląda. Tu są te klatki. E, więc e, tak to mniej więcej się prezentuje. Tutaj możemy chodzić, nawet sobie to zwiedzimy teraz. Patrzcie to, tutaj normalnie chodzicie, tutaj możecie sobie wchodzić. O, tu możecie chyba, nie, tu chyba nie da wejść akurat. No nie, tutaj akurat nie. Ale możecie sobie po całym tym ośrodku tutaj chodzić.
Bez problemu, nawet mapkę macie. <laughs> Więc no to jest git, no nie? Ten e, sposób, jak tu się dostać, jeszcze w sumie jeszcze raz pokażę to. E, to jest dokładnie tutaj. Pokażę wam też to miejsce, może bo nie każdy to zna, tak? To jest tutaj. No online nie działa, tylko tak jak mówię, kanjali i próbować, dopóki nie wyjdzie. E, już sobie tutaj e, lecimy do punktu orientacyjnego. To auto powinno tam zostać chyba, nawet. Tak, auto tu zostało. Jak widzicie, teraz odkryłem idealne położenie tego auta. Yy, wywaliłem się gdzieś tutaj na środku i mnie teleportowało do środka. Yy, jeśli was, wam nie działa to cały czas, to możecie spróbować, bo tak jak mówię, to zależy też, właśnie, nie mówiłem tego. Yy, podobno, ale to tego już nie mogę wam na sto procent powiedzieć, to zależy też od wersji gry. I podobno niektórym bardziej działa ta strona, ta druga. W sensie działa po prostu lepiej. Yy, I czasami możecie z tej strony wejść, a czasami uda wam się też zgliczować tak, że z tej strony po prostu wejdziecie. Ale to tak jak mówię, no <laughs> jak to mówiłem też na początku, próbować, próbować, jeszcze raz próbować. Próbujcie boki, lewo, prawo i tak dalej. Yy. I o właśnie, czasami też właśnie po prostu wam wyjdzie tak, tylko że w tym momencie, o, i to co pokazywałem, nic się nie respi i jest takie coś, bierzecie pierwszą osobę i wszystko macie zrespione i też możecie tutaj chodzić sobie normalnie. Właśnie, też można postrzelać, możecie, yy, tylko tak jak mówię, no tu jest wszystko zbagowane, ja na przykład teraz broni nie mam w ogóle. Więc o, zobaczcie sobie. Granat się pojawia znikąd. O. <laughs> To jest wszystko, tak jak mówię, wszystko jest pobagowane, więc to trzeba się gliczy. Gliczy tutaj się należy spodziewać, tak?